Dzień dobry kochani, Dorota Brejza.
Krzysztof Brejza.
A dziś porozmawiamy o operacji niszczenia Andrzeja Leppera przez służby PiS-u. W takim najbardziej ogólnym formacie myślę, że w kolejnych odcinkach będziemy poszczególne elementy również analizować tego, co stało się w 2006-2007 roku, w jaki sposób ludzie Kaczyńskiego, ludzie PiS potraktowali swojego koalicjanta. Przypomnijmy, że to był czas, w którym doszło do zawiązania koalicji z PiS-em. To był rok 2006. Wcześniej mieliśmy czas kilkumiesięcznego funkcjonowania tak zwanego paktu stabilizacyjnego. CBA zostało utworzone latem 2006 roku, natomiast już od jesieni 2006 roku, po kilku miesiącach powstania tego biura, na czele którego stanął Kamiński z Wąsikiem, ruszyła, można powiedzieć, najważniejsza operacja tej służby pisowskiej. Operacja, która kręciła się wokół ministra rolnictwa Andrzeja Leppera. Na czym polegała ta prowokacja? My już mówiliśmy o tym, że nie należy używać sformułowania afera gruntowa. Przypominam sobie też wypowiedzi jeszcze adwokatów Andrzeja Leppera, którzy sami mówili też o tym, że to nie była afera gruntowa. To była sfingowana prowokacja, intryga przeciwko Lepperowi, sfingowana przez ludzi PiS. Wszystko zaczęło się w roku 2006 jesienią, tak jak wam mówiłem. Będę się tu posługiwać też raportem Komisji Naciskowej. Wszystkie informacje są jawne, bo były albo ujawnione w mediach, albo stanowią jawną część raportu tejże komisji śledczej, w której miałem zaszczyt pracować do 2011 roku. We Wrocławiu pojawił się niejaki Andrzej Kryszyński. Andrzej Kryszyński, który korzystając z nominacji pisowskich w spółkach, pracował w telefonii Dialog. To była telefonia związana ze spółką Skarbu Państwa, z KGHM-em. I Kryszyński poznał tam niejakiego Piotra Rybę. Piotr Ryba był doradcą Andrzeja Leppera, powiązanym z Lepperem, takim drobnym biznesmenem. I tenże Kryszyński odegra w tej aferze bardzo ważną rolę. Mianowicie Kryszyński będzie motorem całej afery korupcyjnej i ten Kryszyński podczas spotkań z prezesem zarządu jednej ze spółek prywatnych we Wrocławiu na kortach tenisowych zacznie bardzo ochoczo rozmawiać o tym, że on ma dojścia i może dokonać pomoc w dokonaniu brzydkiej rzeczy, czyli przekształcenia gruntów rolnych w budowlane. I tak na przykład we wrześniu 2006 roku na tortach właśnie tenisowych poinformował od jednego z biznesmenów, że ma wpływy, znajomości w Ministerstwie Rolnictwa. Oczywiście Kryszyński będzie tutaj powoływać się na Piotra Rybę i że może pomóc w odrolnieniu gruntów. Jednak nie były to informacje żadne szczegółowe, a sami biznesmeni uważali propozycje Kryszyńskiego za niepoważne. W związku z tymi propozycjami ci biznesmeni zaczęli odzywać się do Mariusza Kamińskiego. W końcu doszło do spotkania z ministrem wtedy Adamem Lipińskim 11 grudnia 2006 w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. I biznesmeni, mimo że rozmowa dotyczyła bieżących problemów tej telefonii Dialog, oni Lipińskiemu przekazali informację, że rzekomo chodzi sobie taki dziwny człowiek, ten Kryszyński, i opowiada, że może załatwić odrolnienie gruntów. Lipiński załatwił im spotkanie z Mariuszem Kamińskim, no i doszło do spotkania w siedzibie CBA z Wąsikiem, z Bożkiem, z Kamińskim i ludzie z tego dialogu zreferowali zachowanie Andrzeja Kryszyńskiego. Doszło do tego, że CBA podjęło jakby ten trop, traktując to jako możliwość przeprowadzenia operacji. Natomiast warto zastanowić się, kim był w ogóle Kryszyński, motor tego wszystkiego. Jak się potem dopiero okaże, ten zachowujący się w taki dziwny sposób motor całej tej operacji kończył Kiejkuty i był oficerem Urzędu Ochrony Państwa. Co więcej, on do tego KGHM, do tej telefonii Dialog przejdzie z rekomendacji, z tego co pamiętam, Maksymiliana Bylickiego, człowieka jeszcze też z układu Warszawskiego Urzędu Miasta zarządów PiS 2002-2006. I sam Kryszyński będzie też współpracownikiem samorządu Stołecznego Miasta Warszawy zarządów PiS. Mi uda się ustalić w trakcie prac Komisji Śledczej, że Kryszyński obsługiwał zarządów PiS jeden z powiatów podwarszawskich jako radca prawny.
Jako radca prawny.
Był też członkiem ZChN-u, czyli te kontakty z politykami tego środowiska PiS on miał i on jakby z tej rekomendacji tego środowiska trafił do Wrocławia i tam po powstaniu CBA zaczął chodzić i składać dziwne propozycje, powołując się właśnie na tego Piotra Rybę, którego też poznał w tej telefonii Dialog. W każdym razie oczywiście nowo utworzona służba pisowska podjęła z ochotą ten wątek. Doszło do spotkania funkcjonariuszy operacyjnych z tymi biznesmenami. Potem jednego z tych biznesmenów funkcjonariusze CBA namówili do spotkania z Kryszyńskim. Temu biznesmenowi dali jakiś tam dyktafon, uzbroili go i ten biznesmen Kryszyńskiego nagrał w trakcie rozmowy gdzieś w knajpie.
I w trakcie tej rozmowy rzeczywiście Kryszyński miał ogólnie mówić, że coś może gdzieś załatwić, ale nie padła żadna konkretna kwota i nie wiadomo było, co takiego konkretnego miał załatwić. Potem też specjaliści będą krytykowali ten wątek wysłania. Chodziło o biznesmena o nazwisku Wróblewski na spotkanie z Kryszyńskim bez osłony żadnej CBA. Po prostu służba wzięła sobie biznesmena, wysłała go do Kryszyńskiego, mimo że Kryszyński dysponował bronią. Bo to też były informacje, które służby powinny wtedy posiadać, że on miał pozwolenie na broń i dysponował bronią. Natomiast to nagranie tej ogólnikowej takiej rozmowy tego biznesmena z Kryszyńskim stanie się
Wystarczyło.
podstawą wniosku Mariusza Kamińskiego do prokuratora generalnego Ziobry o przeprowadzenie operacji specjalnej. Operacji, która będzie potem po latach uznana przez sąd za nielegalną. Doszło też do spotkania z Andrzejem Sosnowskim, nazwisko fałszywe, to był agent CBA, który już Kryszyńskiemu przekazał, że ma kontrahenta, jakaś tam firma z Hiszpanii i fikcyjna działka się pojawia, to jest ta działka, o której ty mówiłaś, gdzie oni popotrabiają te dokumenty niezgodnie z prawem, co będzie potem podstawą wyroku skazującego Wąsika z Kamińskim. W styczniu 2007 roku no, CBA osiąga to, co chciało w tej sprawie. Mimo że nie mają dowodów twardych na Leppera, bo tam nie pojawia się konkretna informacja o tym, żeby Andrzej Lepper osobiście miał być cokolwiek zaangażowany. Przecież tu nie chodziło o to, żeby ścigać korupcję. Im chodziło o coś innego.
No chodziło o wyeliminowanie koalicjanta na politycznym poziomie chodziło o wyeliminowanie koalicjanta.
Osaczenie Leppera. I teraz uwaga, słuchajcie, w 2007 roku w styczniu CBA zaczyna...
Kto się tyka PiSu?
Ten znika. Styczeń 2007 wszystkie komórki Andrzeja Leppera zostaną założone podsłuchy, objęte są kontrolą operacyjną, ale nie tylko Leppera, bo tak się składa, że CBA podsłuchuje najbliższych ludzi też Leppera. Maksymiuka, Filipka, Łyżwińskiego, żonę nawet Łyżwińskiego, Wandę. Podsłuchują wiceministra rolnictwa i też współpracowników i wielu, wielu posłów. W sumie kilkudziesięciu figurantów dostaje różne kryptonimy. Leppera podsłuchiwali pod kryptonimami Stary Dzwon Malina. Stary Dzwon Malina. Ciekawe dlaczego, nie? Na nas grzechotnika wymyślili.
No.
Zdolniachy. Posłów Samoobrony podsłuchiwali w wariancie motoryzacyjnym. Niektórzy byli polonezami, ktoś był Skodą, ktoś był Fiatem. Łyżwińskiego dali mu pseudonim Hokej, a wiceministra Jabłońskiego nazwali Jonatanem od jakiejś odmiany jabłek.
Czyli cała Samoobrona od stycznia 2007 roku, jako koalicjant PiSu, kto się PiSu tyka, ten znika, cała wierchuszka Samoobrony została opleciona siecią podsłuchów. Przecież to jest potężne narzędzie do wyłapywania wszelkich informacji. I wiecie, ale oczywiście.
Nie tylko związanych z rzekomym przestępstwem, ale wszelkich innych politycznych.
I wiecie, co byłoby najlepsze? Najlepsze jest to, że za tę działkę w tym Ministerstwie Rolnictwa, za odrealnianie odpowiadał minister Kowalczyk z PiS.
Mhm. I on nie był objęty kontrolą operacyjną jako jedyny.
Dokładnie.
No.
I oni podsłuchiwali wszystkich od Leppera, ale nie założyli kontroli operacyjnej swojemu pisowskiemu wiceministrowi, który najbardziej z nich wszystkich był odpowiedzialny za odrolnienie gruntów.
Mhm. No to pokazuje polityczną motywację, nie?
Ryba tam w końcu złożył ten wniosek z spreparowanymi różnymi rzeczami. CBA sfałszowało pismo z gminy, pieczątkę, nawet akt notarialny był pofałszowany i chyba ten Piotr Ryba złożył to w biurze podawczym ministerstwa.
Mhm.
I no, PiS, 100% PiSu w PiSie. Okazało się, że urzędnicy Leppera bardzo skrupulatnie podeszli do tego wniosku
Mhm.
i zaczęli go sprawdzać. I się okazało, że coś się nie zgadza w tym wniosku. I ten wniosek wysłali do urzędu w Mrągowie. Ministerialna urzędniczka Barbara P. Brakowało tam jakiejś mapy terenu chyba. I ta urzędniczka od Leppera z Ministerstwa Rolnictwa wysłała ten wniosek do urzędu.
Mhm.
I wójt zobaczył ten wniosek i zobaczył 6 czerwca 2007 roku, że się nic nie spina.
Bo tej działki nie było,
Nie ma działki. W ogóle widzi jakieś swoje sfałszowane podpisy, widzi jakąś lewiznę w dokumentach. I wyobraźcie sobie, jakie to jest czysto pisowskie. Jak oni się na tym wyłożyli? Oni chcieli, zarzucili sieć na Leppera i sami wpadli nogami w tę sieć i się przewrócili o swoje nogi. I co oni robią? Grozi teraz wysypanie całej tej operacji. A przecież oni obiecali głowę Leppera swojemu patronowi całej formacji. Lepper miał być na tacy przyniesiony. Okazuje się, że przez swoją głupotę oni wysypią te informacje, bo puścili zafałszowane dokumenty. Teraz to wszystko jest u jakiegoś wójta. Z całym szacunkiem dla pana wójta Jerzego Krasińskiego, no ale przez wójta Jerzego Krasińskiego z Mrągowa w czerwcu 2007 cała największa operacja, na której oni nasadzają się na samoobronę, może się wysypać.
która była potem przyczyną upadku rządu.
Tak. I co oni robią? Wysyłają na sygnale, pędzi dwóch agentów CBA, Do Mrągowa wpadają oni do tego wójta i przedstawiają mu się, że oni są agentami, funkcjonariuszami, przepraszam, Centralnego Biura Śledczego i prowadzą tajną operację przeciwko jakimś gangsterom. I <laughs> oni proszą, tak, okłamują go, przedstawiają dokumenty, tam też był wątek, że nie mieli podstawy do tego, żeby posługiwać się dokumentami legalizacyjnymi CBŚ, będąc w CBA.
Czyli okłamali go. No tak, tak. No tak, właśnie.
Podszywają się przed ludzi CBŚ i wójtowi próbują wkręcić, że oni jakąś operację, proszą go o tajemnicę, żeby on tego nie wysypał, ale ten wójt, no rozsądny facet, doszedł do wniosku, że ma do czynienia z jakimiś wariatami albo jakimiś patałachami, albo innymi jakimiś gangsterami, którzy próbują mu lewiznę wcisnąć.
Mhm.
No w sumie miał rację. I co on zrobił? Z tego co pamiętam, wiesz, jak on zobaczył te fałszywe pieczątki, jakieś dokumenty i zobaczył też chyba podpis jakiejś urzędniczki, którą znał, sfałszowane to wszystko było.
Mhm.
On poszedł do komisariatu <laughs> policji i zgłosił to i sprawdził. Okazało się, że to nie jest samochód CBŚ, tylko nie wiadomo na kogo zarejestrowany. I on poprzez komisariat policji albo prokuraturę jakąś rejonową w tym województwie warmińsko-mazurskim zachował się jak trzeba i złożył zawiadomienie o podejrzeniu przestępstwa. I historia tych fałszywych policjantów i ich dziwnego przyjazdu, i ich dziwnej historii, i tego podrabiania wszystkiego trafiła po prostu do prokuratury i zaczęła żyć własnym życiem.
Niesamowite.
Ostatecznie ta sprawa cała się wysypie, nie dojdzie do przekazania pieniędzy Lepperowi. Moim zdaniem po analizie akt tej sprawy Lepper nie miał w ogóle żadnych pieniędzy przejąć. To była sieć na niego zarzucona. Oni tam spotkają się w końcu z tym Andrzejem K. On przeliczy pieniądze, chyba nie odbierze, zostanie w końcu zatrzymany. Rybę też zatrzymają na lotnisku na chwilę przed wylotem, bo on leciał na jakąś misję. Natomiast rozpocznie się wielka nagonka na Leppera, że rzekomo była wielka afera korupcyjna i dwóch współpracowników Leppera, nie wiem jakim Kryszyński był współpracownikiem Leppera, ale tak media pisowskie podawały, chciało tutaj zrobić jeden wielki wałek.
Mhm. A z punktu widzenia prawnego, tak bardzo upraszczając i redukując tą aferę do kilku słów, to było po prostu próba wykreowania przez ówczesne służby specjalne przestępstwa. I w tą sieć wrzucenia Andrzeja Leppera.
Tak.
I to była metoda PiS-u. Oni ją później powtarzali wiele razy.
Tak. I słuchajcie, ostatecznie w 2015 roku w pierwszej instancji w marcu Wąsik z Kamińskim zostaną skazani, między innymi Postek i chyba Brendel.
Między innymi właśnie z Kamińskim, bo tam jeszcze były dwie inne osoby. Brendel. Mhm.
Tak, na 10 lat zakazu zajmowania stanowisk, ale też na 3 lata bezwzględnego więzienia i rozpocznie się cały bój PiSu o sądownictwo, próba skoku na Sąd Najwyższy i na sędziów, moim zdaniem po to, żeby tego typu sprawy po prostu skręcać, nie?
Tak. No, ta kara. Mhm. Znaczy, no oczywiście, że tak, żeby takie sprawy kontrolować. Potem było sławetne ułaskawienie.
Wszedł do akcji Andrzej Duda, Który stwierdził, że uwolni wymiar sprawiedliwości.
Uwolnij wymiar sprawiedliwości od tej politycznej sprawy. To były straszne słowa. I to była jego pierwsza taka istotna decyzja, prawda?
Tak, smutne słowa.
Ułaskawienie nawet jeszcze przed tymi haniebnymi, tym haniebnym skokiem na Trybunał Konstytucyjny. To ułaskawienie to była pierwsza decyzja Andrzeja Dudy, kiedy objął rządy w 2015 roku. Pamiętasz to?
Tak.
No, szokujące to było, zwłaszcza że Wąsik z Kamińskim zostali skazani na etapie po pierwszej instancji, czyli byli nieprawomocnie skazani.
Instancji nieprawomocne, tak, nieprawomocne skazanie.
Później wypowiedział się na ten temat Sąd Najwyższy, kategorycznie przecinając wszelkiego rodzaju spekulacje, że absolutnie nie można ułaskawić osoby, która jest skazana nieprawomocnie, co się dla każdego rozsądnego prawnika i dla każdego rozsądnego człowieka wydawało i tak od początku oczywiste. Finalnie Andrzej Duda ułaskawił ich po raz drugi. Natomiast ta historia z ułaskawieniem pokazuje też jeszcze jedną rzecz, o której się mało mówi w przestrzeni publicznej, a która zawsze mi dotykała. Bo zwróć uwagę na to, że kiedy Andrzej Duda powiedział, że uwalnia wymiar sprawiedliwości od tej sprawy, dlaczego na przykład mnie to tak bardzo dotykało i oburzało? Ponieważ sprawa karna oskarżonych to nie jest tylko sprawa karna oskarżonych, to jest też sprawa karna pokrzywdzonych. Jakkolwiek prezydent ma prawo ułaskawić prawomocnie skazanych, to próbując ułaskawić ich na etapie jeszcze, kiedy nie było prawomocności, odbiera, a nie ma takiego prawa, pokrzywdzonym prawo do sądu. Bo prawo do sądu w tej sprawie i prawo do usłyszenia sprawiedliwości mają nie tylko oskarżeni, ale też pokrzywdzeni, a tam byli oskarżyciele posiłkowi, członkowie rodziny Andrzeja Leppera. I to jest oburzające.
I to jest clue, że tylko dzięki chyba bratu i matce Leppera,
Tak, którzy złożyli apelację, bo przecież Kamiński z Wąsikiem wycofali swoje apelacje.
tak, rodzina Leppera doprowadziła do tego, że sprawa trafiła w apelacji, trwała mimo tych ułaskawień, pseudoułaskawienia i ostatecznie w grudniu 2023 roku oni zostali prawomocnie skazani z lekką modyfikacją wyroku pierwszej instancji, natomiast sąd dalej było skazanie, w tym uznanie operacji
Tak. Dalej trwała. Tak, skazani. Tak, była zmiana, ale było dalej skazanie. Mhm. Mhm.
za nielegalną, ale tak jak mówisz, to była walka w tym wszystkim, jakby opinia publiczna zatraciła trochę, może politycy PiS-ów zupełnie, ale zatraciliśmy to, że apelację składała rodzina Leppera i to oni byli pokrzywdzeni w tej sprawie.
Ale Znaczy musimy o procesie zawsze myśleć na zasadzie pewnej monety, która ma swoją jedną stronę i drugą stronę, awers i rewers. I tak jak oskarżony jest stroną procesu i ma pewne prawa, tak samo stroną procesu jest oskarżyciel posiłkowy, który jest pokrzywdzonym w sprawie i on też ma swoje prawa. Też ma swoje prawa, które ma prawo realizować. Temat dlatego dzisiaj jest ważny. Nie tylko dlatego, że Andrzej Lepper wraca w wypowiedziach Jarosława Kaczyńskiego z jakiegoś powodu w ostatnim czasie, ale też w związku z tym, co dzieje się z Ziobrą i co politycy pisowscy, także ci związani z kancelarią prezydenta, zaczynają znowu sączyć w opinię publiczną na temat ułaskawienia w związku z historią Ziobry.
To jeszcze wrócimy. 6 czerwca 2023 roku Sąd Najwyższy uznał, że ułaskawienie może dotyczyć tylko osób, które są prawomocnie skazane, dzięki czemu proces został wznowiony wtedy.
Tak. Tak, to jest rozstrzygnięcie Sądu Najwyższego, aczkolwiek tak, aczkolwiek to nie była sprawa, która wymagała orzeczenia Sądu Najwyższego. Ułaskawienie jest w taki naturalny i bardzo logiczny sposób sytuacją, o której można decydować w sytuacji, kiedy ktoś jest skazany. Natomiast nieprawomocnie skazany korzysta nadal z domniemania niewinności i z punktu widzenia prawnego jest osobą niekaralną.
Osobą pokrzywdzoną w tej sprawie była współpracownica Andrzeja Leppera i ona skomentowała to w ten sposób, ponieważ wyrok zapadł w grudniu 2023 roku, natomiast ona skomentowała w ten sposób.
Niewinną.
Obu ministrów, mówi o Wąsiku Kamińskim, należy całkowicie usunąć z życia publicznego. Ich metody zastosowane w trakcie tak zwanej afery gruntowej są stosowane do dziś.
Tak.
Kto ma wątpliwości, skąd wzięło się podsłuchiwanie opozycji Pegasusem, skąd wzięła się walka na haki, aby zmusić do współpracy polityków w Sejmie.
Wobec Leppera nie użyto Pegasusa tylko z takiego powodu, że wówczas Pegasusa po prostu nie było.
I ona w rozmowie z Wirtualną Polską przekonuje, że nie było korupcji w ministerstwie Andrzeja Leppera. Był za to zamach stanu dokonany przez pisowskie CBA, a całą tę aferę wymyślono w kierownictwie partii PiS w celu skompromitowania Andrzeja Leppera, szefa koalicyjnej Samoobrony. To samo mówił wielokrotnie Andrzej Lepper. No i przypomnijmy rzecz najbardziej tragiczną w tej historii. Lepper został zniszczony cywilnie, został zajechany przez nich. Znaczy Samoobrona wypadła z Sejmu, on przestał się liczyć jako polityk. Dokonali, można powiedzieć, oprócz tego, że stracili władzę, ale dokonali przy okazji swojego celu politycznego tego, o którym mówił Lepper, że ta afera była po to, żeby przejąć dużą część elektoratu, ludzi, którzy głosowali na Samoobronę. Rzeczywiście PiS pochłonie te parę procent po Samoobronie poprzez eliminację Leppera. Lepper tego wszystkiego nie wytrzyma. W 2011 roku w sierpniu popełni samobójstwo.
Niestety życie polityczne się tak ułożyło, że poza tym skazaniem przez sędziego Łączewskiego, Kamińskiego i Wąsika, od którego zresztą się wywinęli finalnie, nie usłyszano nigdy konsekwencji. Nie? To ich ośmieliło.
Bo potem się okazało, że CBA powstała nie jako służba antykorupcyjna, tylko jako policja polityczna PiS. I tak była traktowana, i tak funkcjonowała przez całe lata, i tak funkcjonowała później. To był modus operandi środowiska pisowskiego, nie?
Współpracownica Leppera, która była, tak jak mówię, pokrzywdzoną w tej sprawie, ona jeszcze w wirtualnej Polsce użyła takiego stwierdzenia. Największą grupę pokrzywdzonych stanowili w tej sprawie obywatele Polski, których świadomością manipulowano, których wręcz ostentacyjnie okłamywano, jakoby oskarżeni w tej sprawie oraz inni funkcjonariusze CBA walczyli z korupcją w Ministerstwie Rolnictwa.
Mhm. Tak.
To jest taka śpiewka Wąsika Kamińskiego.
Mhm. Tak.
A były wicepremier rządu Andrzej Lepper był zamieszany w aferę.
Tak. Tak. Tak.
I dalej ona mu powiedziała: skala manipulacji kłamstw na tyle spustoszyły świadomość społeczną, iż sprawa ta została wprowadzona do biegu publicznego pod nazwą afery gruntowej. No i to jest to znowu, o czym mówimy.
Mm.
Sami się na tym też łapaliśmy przez lata.
Mm.
Mówmy o intrydze przeciw Andrzejowi Lepperowi, a nie o prowokacji gruntowej, a nie o żadnej aferze, bo to oni tę aferę stworzyli, oni tę intrygę wykreowali.
O prowokacji gruntowej. Mhm. Tak, wykreowali.
I dzisiaj, słuchając znowu płaczu Kaczyńskiego nad Lepperem, no po prostu krew się burzy. Jaka to jest wszystko hipokryzja, cynizm.
Okrutne. Mm.
Ludzie, którzy doprowadzili do wyeliminowania go z polityki, ludzie, którzy zaszczuli. Przecież to podlegli jego funkcjonariusze, mówię o Wąsiku Kamińskim, zniszczyli Leppera, dostali wyrok za to.
Mhm.
No za to był wyrok, za to byli łaskawieni, ale oni są przestępcami.
Mhm.
I on mówi takie rzeczy, jakie mówi, teraz powołując się jeszcze na Leppera, którego wyeliminował z polityki takimi metodami, bezprawnymi metodami, nie?
Mhm.
Bo stworzył system, który go wyeliminował. Ale warto jeszcze zwrócić uwagę na to, jakie losy spotkały w 2015 roku, bo po to budujemy, rozmawiamy o tym, budujemy prawdę, mówimy o prawdzie. Warto <clears throat> przypomnieć sobie, co oni zrobili z ludźmi, którzy ich rozliczali. Sędzia Łączewski, który skazał w pierwszej instancji.
Mhm.
Przypomnijcie sobie, jaka prowokacja spotkała Łączewskiego. Prokuratorzy z Rzeszowa. Co się stało z prokuratorami z Rzeszowa? Zostali przez nich zdegradowani w 15 roku.
Mhm.
Nieskromnie przyznam też, że w 2011 roku byłem autorem raportu, który ich obciążał, mówił prawdę. No i też człowieka spotkał Pegasus po drodze. Także te osoby, które rozliczały tę sprawę Andrzeja Leppera, no miały dużo nieprzyjemności potem. Ale musimy mówić o prawdzie, musimy to wyświetlać, dlatego tym bardziej teraz trzeba ich rozliczyć, żeby nigdy tego typu metodami nikogo nie niszczyli. A sprawa Leppera musi być w obiegu publicznym poruszana, wyświetlana prawdziwie. Prawdziwie to znaczy jednoznacznie. Nie było korupcji, on nie był zamieszany w nic. Nie było nic wobec Leppera. A oni stosowali operację nielegalną.
I tę sprawę trzeba jednoznacznie przedstawiać, bo Lepper nie może się bronić. Mogliśmy się z nim różnić, jeśli chodzi o poglądy polityczne, styl uprawiania polityki. Ale nie wolno było takimi metodami jego zajechać, jak to zniszczyli go ludzie PiSu. Podobnie zresztą jak Barbarę Blidę, bo i świętej pamięci Blida, i świętej pamięci Lepper nie mogą się już bronić. Nie mają prawników, nie ma ludzi, którzy mieliby siłę mówić o nich, opowiadać prawdę o tej historii, bo to jest nasze wspólne zadanie.
Nie byłoby zapewne Pegasusa później, gdyby inaczej potoczyło się rozliczenie sprawy Blidy i Leppera.
Z pewnością rozwinęli swoje zdolności do niszczenia ludzi.
Nie tyle rozwinęli. Ja myślę, że przekonali się, że im wolno i że wszystko mogą.
Weszli na poziom cyfrowy. Nie mogą.
No, dzisiaj wiemy, że nie mogą i miejmy nadzieję, że
Nie mogą. Paszporty na Węgrzech też są już zabierane.
tak, no teraz sytuacja wygląda inaczej, a Zbigniew Ziobro zapewne wspomina swoje słowa jesteście fujarami z 2023 roku i te słowa się, mam nadzieję, zestarzeją w taki sposób dosyć przewrotny.
Bajka się kończy. Kochani, walczymy o prawdę, będziemy wyświetlać historię bardziej szczegółowo Andrzeja Leppera w najbliższym czasie. Tymczasem prosimy o suby, pozdrawiamy Was serdecznie, do usłyszenia.
Do zobaczenia.